Postanowiłem, że najuczciwiej będzie przedstawić to, co mi się udało w ciągu dwudziestu już lat pracy, na co natrafić dotyczącego ludności żydowskiej czy historii ludności żydowskiej w Białymstoku i sąsiedztwa polsko-żydowskiego. Trzeba zacząć od tego, że Białystok ma swoją specyfikę. Tutaj historia tragiczna ludności żydowskiej rozpoczęła się troszeczkę później niż po drugiej stronie Wisły, ponieważ tutaj było, była okupacja sowiecka najpierw, w związku z tym zaczynamy mówić o dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy rozpoczęła się wojna niemiecko-sowiecka. Pięć dni później Niemcy wkroczyli do Białegostoku. Tutaj macie Państwo fragment oryginalnego pamiętnika Marii Kolendo, znakomitej pedagog i organizatorki sieci tajnego nauczania w mieście, w województwie, organizatorki pierwszej tajnej matury. I ona tutaj odnotowała pod dniem dwudziestym siódmym właśnie, że o czwartej trzydzieści zerwała ich, ją i domowników kanonada. Natomiast najistotniejsze jest, w Śródmieściu pali się, podpalono synagogę i spali się teren sąsiedni. I taka trochę filozoficzna dotycząca dziejów Białegostoku uwaga, że, że piątek jest historycznym dniem dla Białegostoku, bo w piątek po raz pierwszy weszli Niemcy, mowa o piętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego i w piątek weszli również Rosjanie, czyli tydzień później, dwudziestego drugiego września i znowu tego dwudziestego siódmego czerwca E, e, znowu to był e, piątek. Kolejnego dnia ona e, kończy, że dalej pali się Śródmieście, dziewiętnaście godzin bez przerwy, według niej ten pożar. Kubo, możemy? Możemy dalej. I teraz co się konkretnie pali? Tutaj macie Państwo, coś paliło. Plan z czterdziestego drugiego roku powstały w Królewcu. Mamy rzut Białegostoku, jeszcze troszkę, dobra? I teraz, jak widzicie Państwo, miejsce po wielkiej synagodze i cały zapaskowany teren to jest to, co się spaliło, czyli cała ta dzielnica Szulchow, dzielnica Hanajki, bardzo gęsto zabudowany teren oraz część przy rzece Białce, część nadrzeczna. Więc to zostało od razu spalone. Tutaj mamy już od razu najbardziej chyba to, to, to rozpoznawalny plan, bo tutaj jest obrys getta już, natomiast do tego jeszcze wrócimy. Plany są dużej rozdzielczości, żeby było widać szczegóły, więc one też mają swój czas, zanim się... I to jest jeden z tych rarytasów, którego Państwo, nawet historycy będący u nas, nie widzieli, jestem tego pewien. Jest to dokument, jest to plan z trzydziestego siódmego roku Polski, ale już w czterdziestym pierwszym roku są naniesione poprawki niemieckie. To, co Państwo widzicie na tej wklejce, że jest to szkic regulacji i zabudowy spalonej części Białegostoku. I teraz zobaczcie Państwo, to wszystko zakreskowane to jest to, co się wcześniej pokazywałem, co się paliło. No i co tutaj widzimy? No widać, Niemcom nie podobał się ten wydłużony trapez naszego, naszego rynku, w związku z tym wytyczyli, jak od średniowiecza w miastach niemieckich na prawie magdeburskim, prostokątny rynek chcieli poprawić, ale to, na co zżyma się nasz gospodarz Tomek, park centralny i to, co zrobili komuniści z cmentarzem, zobaczcie Państwo, cmentarz żydowski w centrum, już zagospodarowana sieć, sieć ulic i na każdym, na każdym rogu jakieś skwery i place, natomiast został cmentarz prawosławny praktycznie nieruszony, który sąsiaduje, natomiast żydowski już został w czterdziestym pierwszym. Dziwne, ponieważ jeszcze teren getta, widać, tam jeszcze nie było pomysłu, jak to się sytuacja rozwiąże, tylko kawałek Jurowieckiej wyprowadzony, natomiast co dalej nie, ale ta część już została dokładnie rozrysowana, jak to miało wyglądać. Trochę Trochę by to regulowało tę plątaninę białostockich ulic, natomiast widzicie Państwo, jak szybko przystąpiono, przynajmniej w takiej sferze projektowej, do, do, do zacierania. I teraz tak, od momentu wkroczenia mniej więcej do utworzenia getta minął miesiąc, w tym czasie jakieś tam zarządzenia porządkowe były wydawane i tutaj Państwu pokażę, bo, bo mamy, i to jest jedna też z ciekawostek, Zarząd Miejski Brańsk, akta powojenne, natomiast tam jest taka księga zarządzenia burmistrza miasta Brańska. Jest to zarządzenie numer trzy z dwunastego lipca i oprócz wprowadzenia godziny policyjnej, widzicie Państwo, wszyscy Żydzi, Żydówki osiedleni w mieście Brańsku. Brańsk, bo akurat Brańsk mamy, natomiast to było w Białymstoku ósmego lipca takie zarządzenie wyszło, więc to dość, dość podobne. Powyżej dziesiątego roku życia natychmiast po przeczytaniu zobowiązani są do noszenia na prawym rękawie opaski z gwiazdą syjońską. O opaski mają się starać we własnym zakresie, żeby też kosztów administracyjnych ponosiła. I co ciekawe, kłanianie się przedstawicielom, żołnierzom niemieckim jest surowo wzbronione. Wówczas też wprowadzono zakaz poruszania się głównymi ulicami, czyli w Białymstoku, jak ktoś chciał się dostać na drugą część, ulica Warszawska była niedostępna, trzeba było iść równoległą, trochę pośredniejszą typu Starobojarska, a w ogóle Chodzenie po chodnikach zostało zabronione i to było takie w, w pamiętnikarstwie miejscowym dojmujące dla, dla przedstawicieli tej ludności właśnie to chodzenie po chodnikach, bo w ogóle Białostoczanie nauczyli się chodzić po chodnikach niedawno. Tuż przed wojną wychodził cykl artykułów uczących, jak się poruszać po chodnikach, bo jakieś takie pozostałości posowieckiej, takiej wolnej Amerykanki, dziś byśmy powiedzieli. W związku z tym uczyli się, a kilka lat później połowa ludności została wyłączona z tego, nazwijmy to przywileju chyba, nie wiem. Bardzo go to bolało. Ta gwiazda Dawida go tak nie bolała, jak to, to chodzenie po chodnikach, bo no z jednej strony w sumie słusznie, bo albo trzeba było się poruszać rynsztokiem okalającym ulicę, albo jezdnią i często być jeszcze potrąconym przez ruch. Natomiast to, to było takie przyrównanie do koni i bydła, które są pędzone, a ludzie chodzą chodnikami, tak? Zarządzenie dziewięć dni później, dwudziesty pierwszy. Wszyscy Żydzi już te opaski powinni zamienić na łaty na lewej piersi i na prawej stronie pleców. Dawid Szpiro w swoich wspomnieniach pisze, że to zostało w Białymstoku wprowadzone drogą ewolucji. To macie Państwo tę drogę ewolucji. Zarządzenie po zarządzeniu do, do finału. Natomiast tak jak mówię, Dawidowi to nie przeszkadzało, ponieważ on uważał, że jest to jakieś utożsamienie z grupą, przynależność do narodu i on nie uważał, żeby to było jakoś w jakiś sposób hańbiące. Z kolei Samuel Pisar, Pisar pisał, mając dwanaście lat, że jemu się to kojarzy z gwiazdą szeryfa jego ulubionych westernów. Więc różnie sobie w, w danej sytuacji różni ludzie z tym radzili. Natomiast chodniki nie. Mnie osobiście uderza to, nie wiem czy Państwa, moc tych zarządzeń w porównaniu z lichością formy. Są to jakieś pazgroły na porosyjskich tabelkach, natomiast mające takie znaczenie dla tysięcy osób. Kuriozalne. No więc tak, dwudziestego szóstego lipca w Białymstoku podjęto decyzję o utworzeniu wydzielonej strefy miasta. W ciągu pięciu dni ludność miała się przenieść cała i ja tutaj sobie pozwoliłem z tego planu z czterdziestego drugiego roku wypreparować getto i nanieść na dzisiejszy Białystok, żebyście mogli sobie Państwo lepiej zobaczyć. E, mamy nieistniejącą wówczas ulicę Piłsudskiego, mamy Świętego Rocha, Lipową, e, Jurowiecką, Białkę, tam aż za komendę wojewódzką policji, centrum miasta, spory kwartał, jedna trzecia powierzchni, no rzecz nie do przeoczenia, nie do, nie do ukrycia.
Dlaczego getto powstało tam, gdzie powstało? E, ponieważ plany były różne. Był początkowy plan, że na tej części spalonej mogłoby to getto powstać, no ale tak, Niemcy się pospieszyli, spalili, to po pierwsze, a po drugie nawet ten przywoływany przeze mnie Dawid Szpiro mówił, że stojąc na rynku Kościuszki i patrząc przez ulicę Suraską było widać zgliszcze aż do lasu, pewnie chodziło o, o zwierzyniec. W związku z tym bliskość lasu powodowała to, że e, trudno było upilnować porządku, więc zrezygnowano z tego. Tutaj jest kolej poleska, nasyp zdecydowanie łatwiej. Były trzy powody takie propagandowe do tworzenia tych gett. Jedno, powiedziałbym, takie społeczne. Żydzi mieli podobno podburzać Polaków, siać zamęt, w związku z tym należało ich odseparować. I ponownie się odwołam do tego Dawida, który mówi, że nie wiedział, że przynależy do narodu, który nie mając swojego, swojego własnego, własnego państwa jest tak potężny, że prowadzi, prowadzi wojnę z trzecią Rzeszą i jeszcze wodzi za nos pół świata. Drugi czynnik był, powiedziałbym, natury sanitarnej, ponieważ oficjalna propaganda głosiła, Żydzi jak emigranci roznoszą zarazki i choroby, należy odseparować. Ale podstawowy trzeci, gospodarczo-ekonomiczny, było to źródło taniej siły roboczej i, i przemysłu. I teraz to jest z trzydziestego dziewiątego roku plan, w którym jest rozmieszczenie przemysłu w Białymstoku. Jak powiększymy, zobaczcie Państwo, te czerwone kwadraciki, to jest zlokalizowany przemysł na terenie Białegostoku. Znakomita większość na terenie getta, dlatego zostało to e, tam e, zlokalizowane. E, Przeprowadzka, pięć dni na przeprowadzenie się do strefy zamkniętej z najpotrzebniejszym bagażem. To są zdjęcia z Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w Białymstoku. Podpisane jest, że jest to przeprowadzka w białostockim getcie. Ja mam wątpliwość, jakbyśmy kolejne zdjęcie. Szczególnie tutaj, przecież to był przełom lipca i sierpnia, tutaj ludzie są ewidentnie w grubych ubraniach. Albo ubierali się na zapas, żeby przenieść, albo to jest, nie wiem, z warszawskiego getta, albo jakiejś późniejszej akcji lutowej, czy, czy czegoś takiego. Podpisane jest przeniesienie, natomiast nie wydaje się. I teraz. E, przeniesienie się do getta wiązało się z tym, trzeba znaleźć ludzi, którzy mieszkali na terenie getta, okej, mieli swoje lokum, oczywiście lokum trzeba było e, domeldować inne osoby. E, na terenie getta mieszkali również Polacy, w związku z tym Polacy musieli się stamtąd wysiedlić. Oni byli o tyle w lepszej sytuacji, że mogli liczyć na te mieszkania pozostawione po Żydach oraz nikt im z karabinem nad głową nie stał.
Rafael Reisner pisze, on troszkę, musicie Państwo tylko czytając jego wspomnienia mieć pod, na uwadze to, że, że on pewną urazę do Polaków miał, w związku z tym przewija się ona przez, cały, przez całe jego wspomnienia. Pisał, że było to rozpoczęcie wszelkiego rodzaju nadużyć, czyli że biedni Polacy w ciemne, zatęchłe nory zamieniali na obszerne mieszkania i pewnie takie sytuacje miały miejsce, jest krótki czas, jest przymus, więc pewnie nadużycia się zdarzały, natomiast macie tutaj Państwo przykład odwrotny. Mazowiecka trzydzieści jeden przez jeden, zdjęcie cieplutkie, bo z wczoraj jeszcze. Powojenne akta to jest kolejny przykład znalezisk, powiedzmy, ponieważ są to akta powojenne, akta sądowe Sądu Grodzkiego mamy dziewiętnaście tysięcy albo i dwadzieścia cztery tysiące jednostek. Dlatego mówię, że znajdujemy przypadkiem pewne rzeczy. Jest to wprowadzenie w nieruchomość Meyera Zeligsona, nieruchomość właśnie tę na ulicy Mazowieckiej. Jakbyśmy mogli kolejny. I wśród tych dokumentów znajduje się taka oto notatka dwa dni przed zamknięciem getta. Maria Boruta, Polka mieszkająca na Poleskiej siedemnaście, teren getta, domawia się z Kiwą Wałachem, Mazowiecka trzydzieści jeden przez jeden, że się zamienią czasowo na mieszkania. On będzie zajmował jej mieszkanie, ona się będzie opiekować jego mieszkaniem i to jest taki przykład dobrosąsiedzkiego umowy, tym bardziej, że po, po wojnie, bo tam był wprowadzenie Meyera Zeligsona, a właścicielem był Kiwa Wałach, że ona jeszcze po wojnie świadczyła przed sądem, że została, świadkowie skłamali i on nie powinien, bo to nie była jego własność, tylko Kiwy Wałacha lojalność pozostała, mimo że Kiwa już nie żył i było, i było po wojnie. Kolejny przedwojenny plan, którym chciałem też coś Państwu zobrazować, jakbyśmy to po- mogli powiększyć. Jest to plan sieci szkolnej planowanej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku inżynier Tłoczek planował na przyszłość, jak się Białystok rozwinie, gdzie powinny być szkoły, przedszkola. Natomiast ważne jest to, w najbliższych latach w tym kwartale miało mieszkać dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt osób. Nie w trzydziestym ósmym, za kilka lat, bo to jest projekt dopiero. Natomiast getto było troszeczkę mniejsze. I tu było dwadzieścia pięć tysięcy, Niemcy wtłoczyli tutaj pięćdziesiąt tysięcy, lekko licząc. Więc jakbyście sobie Państwo teraz w skrytości, bo nie jestem rachmistrzem, mnie to nie interesuje, ale gdybyście sobie policzyli, jaką macie powierzchnię mieszkalną swoich domów, mieszkań, podzielili to przez trzy, to zobaczylibyście Państwo, z iloma osobami według niemieckich przepisów musielibyście mieszkać. Ja w standardowym mieszkaniu w bloku pięćdziesiąt parę metrów, siedemnaście osób przez, przez dwa lata, żyć, funkcjonować. Więc, więc mamy otoczone, otoczony kwartał, w którym zostało stłoczone bardzo dużo ludzi. Żeby nie było za dobrze, podbijam stawkę jeszcze, bo jest to trzydziesty, trzydziesty ósmy rok, koniec trzydziestego ósmego roku, plan sieci kanalizacyjnej w Białymstoku. I to, co Państwo widzicie, zielona strzałki to jest sieć świeżo wybudowana w trzydziestym ósmym, więc ona tam jeszcze różnie funkcjonowała, natomiast pomarańczowa to jest to planowana. Więc jak widzicie, sześćdziesiąt procent getta albo i więcej nie posiadało kanalizacji. Więc mamy przeludnienie, mamy stłoczonych ludzi, nie mamy kanalizacji, nie mamy bieżącej wody. No to takie nawiązanie do życia codziennego. Mieszkanie podsta-, podstawowe, podstawowa potrzeba. Drugą potrzebą, jak się okazuje, pewnie dziś byśmy powiedzieli, że jeśli nam nie każą, to byśmy nie pracowali, natomiast wtedy pracować należało. Takie zaświadczenia o zatrudnieniu. To jest moja pożyczka, ponieważ to nie jest, to jest z zasobu Muzeum Historycznego, ale koledzy się zgodzili. To nie dotyczy też Białegostoku, tylko Morąga, ale poglądowo Państwu pokazuję, ponieważ takie zaświadczenia, jeżeli ktoś posiadał, przynajmniej w pierwszym okresie okupacji, świadczyło, że osoba jest przydatna jakoś dla przemysłu niemieckiego, była to przepustka do życia bardzo często, już P A L sześć zarobki. Natomiast to było możliwość przetrwania dzięki tego. Później już, już nie, natomiast na samym początku, tam do końca czterdziestego drugiego roku tak. Natomiast troszkę o tych zarobkach i to jest kolejny przykład naszych znalezisk. Tak jak mówię, no są to rzeczy przeze mnie wygrzebane, sami Państwo by się na to nie trafili. Firma Perun na Orzeszkowej mieszcząca się, była to wytwórnia gazów technicznych, tlenu, karbidu i tego typu rzeczy.
Na samym dole, przy białej?
Tak. O, możesz pamiętać, ona od przed, przedwojnia dwie okupacje i chyba w osiemdziesiątych latach ona jeszcze za komuny dobrze się, dobrze się miała. I tam w związku z tym są prowadzone księgi rachunkowe. Jakbyśmy mogli dalej. Księgi rachunkowe czterysta pięćdziesiąt stron średnio, kart grube, gdzie są dokumentacja bardzo szczegółowa, bardzo nudna, bo dotycząca zamówień, kasa pobrała, kasa wydała i tak dalej. Natomiast w każdym miesiącu znajdowały się jedne bądź dwie listy płac. Dzięki czemu ja sobie to troszeczkę y, poprzeglądałem. Mamy pracowników po nazwiskach, sądząc Polaków. Widzicie Państwo, stawka, maszynista czterdzieści dwa y, fenigi, dwadzieścia, dwanaście procent, y, przepraszam, y, potrąceń, za dwieście godzin pracy siedemdziesiąt pięć marek. Tu pozostali są pomocnikami, trzydzieści pięć stawka, około sześćdziesięciu pięciu marek. Natomiast również znajdowali się tam i Żydzi z, z terenu getta, którzy pracowali. Tu macie Państwo porównanie. Nowiński Abram, który był woźnicą z wozem i ze swoim koniem za dwieście godzin. Przy stawkach jeszcze nie ma, nie ma, że tak powiem, biedy, ponieważ siedemdziesiąt fenigów, tam pomoc miała trzydzieści pięć, Polska tutaj dwadzieścia siedem, więc jest dość w porządku. Natomiast jeżeli zobaczycie Państwo tu dwanaście procent podatku, to co było potrącane Polakom, i pięćdziesiąt procent podatku żydowskiego, co powoduje, że dwieście trzydzieści pięć potrącano, do wypłaty sto osiemdziesiąt, ale tutaj, zobaczcie Państwo, jest za trzy miesiące, jest to, jest to pensja. To jest mniej więcej jedna trzecia tego, co dostawali Polacy w tym czasie, w tej samej, w tej samej fabryce. Lipiec czterdziesty trzeci, więc tuż przed, przed likwidacją. Dalej stawki są te same, jak widzicie Państwo. Pomocnik za dwieście pięćdziesiąt godzin pracy, mniej więcej osiemdziesiąt dwie marki. trzynaście marek za sto godzin, czyli za dwieście pięćdziesiąt to byłoby za trzydzieści dwie. No i jedna trzecia. Więc dzięki temu możemy prześledzić mniej więcej te, te, te stawki w mieście. A tutaj jest przykład niemieckiej precyzji, bo to jest dalej to, zobaczcie Państwo, dwudziestego ósmego października czterdziestego trzeciego, getta nie ma, zarząd Getto Verwaltung jeszcze jest i proszą tę fabrykę o przesłanie, rozliczenie się z pięćdziesięcioprocentowego żydowskiego podatku za miesiąc czerwiec, lipiec do piętnastego sierpnia. szesnastego rozpoczęto likwidację, do piętnastego należało podatek, podatek uiścić. E, czy to było dużo, czy to było mało? E, jeśli chodzi o, o zarobki, no jeżeli nie ma towaru, no to można zarabiać i krocie, i co z tego. E, jak poczytamy Dawida Szpiro, który mówi, że będąc policjantem, stojąc na bramie, był w stanie dziennie pięćdziesiąt marek zarobić. Wtedy też mówi, że i przemytnicy, i, i złodzieje najlepiej, najlepiej się mieli, ponieważ wwozili, wywozili towar, natomiast Felicja, Felicja Nowak za dzień pracy otrzymywała jedną markę, podczas gdy piętnaście kilo ziemniaków wtedy kosztowało pięć sześć marek, chleb kosztował, o ile był pięć marek, bo to, co, co było w systemie kartkowym, to było dalece nie, niewystarczające, więc widzicie Państwo, jakie były zarobki, jakie były możliwości nabywcze. Kolejny przykład, już będziemy zbliżać się do brzegu. Starostwo Bielsko-Podlaskie, czterdziesty czwarty rok, błaha jednostka, ewidencja sił technicznych, wykazy inżynierów. I tam jest karta, powiedzmy, gdzie wójt gminy stwierdza, że na terenie naszej gminy inżynierów, techników nie ma. Natomiast jak my odwrócimy tę kartkę, zostało to spisane na e, czymś e, takim. czterdziesty pierwszy rok, karta żywnościowa, niestety. Widzimy, jakiego rodzaju produkty, ile było odcinków, jaka, jaki odpowiednik gramatury był wtedy, nie powiem Państwu. Natomiast po drugiej wojnie światowej nie było materiałów piśmienniczych, pisano na czym się dało, dlatego natrafiamy i pewnie jeszcze natrafiać będziemy na różnego rodzaju tego typu drzazgi, bym powiedział. I yy, kończąc, trzydziesty dziewiąty rok, Też nikomu nie pokazywany jeszcze plan Białegostoku, teren różowy, jest to teren najbardziej, e, najbardziej zurbanizowany, uprzemysłowiony, zamieszkały. Więc widzicie, e, widzicie Państwo e, wielka synagoga i cały teren wkoło, e, przynajmniej do rzeki Białej teren e, getta. Natomiast e, jeżeli przejdziemy do kolejnego zdjęcia, macie Państwo plan z pięćdziesiątego dziewiątego roku, równie ładny w kolorze, szesnaście lat po powstaniu w getcie. Zobaczcie Państwo na ten sam teren. Tam były zupełnie inne budynki, więc to jest świeże, to jest wszystko pustynia. Dzięki temu stworzyło się miejsce, między innymi mamy planowaną dopiero na Marszałka Piłsudskiego ulicę, natomiast no, pustynia pozostała. Skupiłem się na tym akurat, bo do tego materiały udało się zdobyć, natomiast też no, w pierwszej kolejności muszą być zaspokojone podstawowe potrzeby. W getcie było daleko od tego, żeby myśleć o zaspokajaniu jakichś wyższych, w związku z tym skupiłem się na warunkach sanitarnych, mieszkaniowych, pracy i, i wyżywieniu. Ha, ale żeby nie było tak, że ja to sobie wymyśliłem, zakończę, żeby było poważnie cytatem z Dawida Szpiro, który swoją codzienność w getcie jeszcze w grudniu czterdziestego drugiego roku opisał zdaniem: dni płyną jak paciorki różańca, siedzimy wszyscy jak myszy w pułapce, czekamy końca. A w styczniu czterdziestego trzeciego napisał: jesteśmy tylko trupami na urlopie. Więc tak wyglądała codzienność życia w getcie według mojego przekazu. Dziękuję bardzo.